Msza święta, kwiaty pod tablicą pamiątkową, wystawa okolicznościowa oraz występy dzieci i młodzieży złożyły się na obchody 150. rocznicy wybuchu Powstania Styczniowego, które odbyły się 20 stycznia w Porąbce. W uroczystościach udział wzięli duchowni, parlamentarzyści, samorządowcy, przedstawiciele władz powiatowych, miejskich i gminnych z regionu, a także bielscy komandosi oraz działacze licznych organizacji publicznych i stowarzyszeń. Podczas mszy świętej koncelebrowanej, której przewodniczył proboszcz parafii Narodzenia Najświętszej Marii Panny w Porąbce, ksiądz Eugeniusz Nycz, odczytano list ordynariusza diecezji bielsko-żywieckiej do uczestników uroczystości rocznicowych. Biskup Tadeusz Rakoczy przypomniał w nim słowa błogosławionego Jana Pawła II o tym, że pamięć o przeszłości oznacza zaangażowanie w przyszłość.
Te słowa błogosławionego Jana Pawła II niech staną się natchnieniem dla was wszystkich, abyście wspominając nasze narodowe rocznice, pamiętali o naszej teraźniejszości i przyszłości. W imię pamięci o bohaterach Powstania Styczniowego starajcie się ze wszystkich sił o dobre przeżywanie teraźniejszości. W roku wiary ożywiajcie w sobie pragnienie wierności Bogu w codziennym życiu.
Ksiądz Robert Szczotka w homilii zaznaczył, że historia Polski zawsze była niezwykle mocno związana z Bogiem i Jego obecnością. Zastanawiając się nad pytaniem, skąd wzięła się w powstańcach styczniowych siła i odwaga, by poświęcić swe zdrowie i majątek oraz życie dla ojczyzny, kapłan odsyłał do fragmentu Ewangelii o cudownym przemienieniu wody w wino w Kanie Galilejskiej.
Starosta nie wiedział, skąd pochodzi dobre wino. Goście weselni też nie wiedzieli. Wiedzieli o tym tylko słudzy. Ci, którzy na wesele nie byli zaproszeni jako goście, żeby się bawić, ale żeby tam pracować. Oni wiedzieli, dobre wino pochodzi od Jezusa. Ci znani, święci i nieznani powstańcy. Oni wiedzieli, skąd pochodzi siła ducha. Oni wiedzieli, że wszystko sprawia jeden i ten sam Bóg.
Kaznodzieja zaznaczył, że powołaniem chrześcijanina jest zanoszenie dobrego wina nawet wrogom.
Ciągle będą tacy, którzy będą mówili, że historia Polski no to polityka, bo takie układy polityczne, bo taka sytuacja gospodarcza, takie nastroje w społeczeństwie. Pana Boga odrzucą, Kościół też. Ale słudzy wiedzą, skąd jest siła, skąd jest moc. I słudzy nie boją się nawet wrogowi zanieść tego dobrego wina. Powołanie powstańcze, powołanie chrześcijańskie. I czego chce od nas Bóg? Zgodzić się, żeby On do nas przyszedł. Zgodzić się i uwierzyć, że Pan Bóg nas odbuduje.
Wśród trzech koncelebrujących Eucharystię kapłanów jeden modlił się o spokój duszy zmarłej 17 stycznia bieżącego roku świętej pamięci Jadwigi Kaczyńskiej. Po liturgii złożono kwiaty pod tablicą wmurowaną równo 100 lat temu w 50. rocznicę Powstania Styczniowego w ścianę kaplicy świętego Urbana. Wśród składających wiązanki był m.in. poseł Jacek Falfus, inicjator i patron honorowy niedzielnych uroczystości oraz poseł Stanisław Szwed.
Już za chwilkę nastąpi złożenie kwiatów, wieńcy przez przedstawicieli władz państwowych.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko,
abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Łaską Twoją prosimy Cię, Panie, racz dać serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twego poznali, przez Jego mękę i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez tegoż Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Solidarność.